10 kwietnia odbył się Jarmark Wielkanocny w Strzeszowie.
Jak co roku staramy się zorganizować tego typu wydarzenie w naszych miejscowościach. W tym roku zawitał on do Strzeszowa, do naszej miejscowości, która już ma nową świetlicę i wszystkie te imprezy, które w tej chwili organizujemy, są tutaj dla tej miejscowości po raz pierwszy. Jest ona w tym roku wyjątkowa z racji tego czasu, jaki w tej chwili nastał. Wiemy, że mamy konflikt na Ukrainie, przyjmujemy gości z Ukrainy, zaprosiliśmy ich i na nasze wydarzenie w Strzeszowie. Dlatego też możemy ich tutaj gościć i bardzo się cieszę, że są wśród nas, mogą z nami choć przez chwilę pobyć i zapomnieć o tych okropnościach, które towarzyszą działaniom wojennym na Ukrainie. Wspieramy ich, pomagamy im, ale też i oni nam się odwdzięczają, bo nas tutaj wspierają w różnych wystawach, pokazach, w tych rzeczach, które są dla nich bliskie i chcą z nami się nimi podzielić. Chciałbym przede wszystkim życzyć ciepłych, słonecznych, rodzinnych, zdrowych świąt wielkanocnych, odrodzenia tego, czego nam brakuje.
Witam Państwa bardzo serdecznie na jarmarku wielkanocnym w Strzeszowie. Szanowni Państwo, jest nam miło, że możemy wspólnie, pięknie obchodzić tradycje i obyczaje wielkanocne. Wszystko to możemy zauważyć na naszych wspaniałych stoiskach. Stoiska w tym roku są wyjątkowe, bo tak naprawdę międzynarodowe, polsko-ukraińskie. Życzymy naprawdę strawy w postaci polsko-ukraińskiej, ponieważ dzisiaj częstujemy się nie tylko potrawami polskimi, ale również ukraińskimi. Pięknie dziękujemy za wspólne spotkanie w Strzeszowie.
Dzień dobry, Aneta Siwarga. Dziewczyny z Ukrainy przygotowały dla Państwa pyszne bielasze, przygotowały plimini, przygotowały cieburaki. Zapraszamy, są przepyszne, nadziewane polskim mięsem, tutaj jest niedaleko z masarni, z tego rejonu, na polskiej mące z pysznym polskim masełkiem. Nie ma tutaj żadnej ściemy, jest naprawdę pyszne jedzonko.
Dzień dobry, jestem kierownikiem zespołu ludowego Strzeszowianki. Dzisiaj zaprezentowały żeśmy piosenki wiosenne, związane też ze świętami i życzymy Państwu zdrowych, pogodnych, wesołych świąt wielkanocnych.
Jestem z zespołu kierowniczką Malinianie. Przyjechaliśmy tutaj troszeczkę zaśpiewać, zagrać. Jest to jarmark wielkanocny z różnymi takimi szpargałami, żeby sobie coś kupić, żeby coś odzyskać i ludzi zadowolić. Troszeczkę pogoda nie sprzyjała, bo raz słońce, raz deszcz, tak różnie. A na święta, no pogody, zdrowia, a przede wszystkim dla zespołu zdrowia. Dużo, dużo zdrowia, żebyśmy dalej jeszcze występowali.
Witam serdecznie. Jestem kierownikiem zespołu Szymanowianie Anna Mielniczek. Wystąpiliśmy dzisiaj podczas uroczystości Jarmarku Wielkanocnego w Strzeszowie. Przygotowaliśmy dzisiaj 5 piosenek, takich troszeczkę wiosennych. A życzę wszystkim spokoju, zdrowia i miłości. Od wszystkich zespołu Szymanowianie i Skowroneczki. Wesołych świąt!